Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj e, chciałbym zrobić coś innego, zagrać sobie w inną grę, e, jaką jest mm, Star Wars e, Battlefront dwa. E, była za darmo na Epic Games. Mm, w sumie gdy to nagrywam, to jeszcze jest za darmo na Epic Games. E, więc pomyślałem, że fajnym pomysłem będzie po prostu nagranie tej gry. E, dlatego zagraj, zagrajmy sobie. Aktualnie jest jakiś chyba problem z serwerami, bo za dużo osób chyba pobiera tą grę czy coś i nie można się połączyć z internetem. Także zagrajmy, to znaczy nie karierę, tylko tutaj w grę. I niech będzie e, kampania. Główny wątek. I gramy. Mm. Dobra, niech będzie tak, jak tutaj nam wybrało. To chyba poziom trudności był. Ja generalnie w Star Wars nie jestem jakiś, jakimś specjalistą. <laughs> W ogóle Star Wars oglądałem kilka razy, więc to będzie bardziej taka seria na luzie. Chyba nie będę czytał, bo to w każdym może sobie tak naprawdę przeczytać. Okej.
Kapitanie, jest nieźle wyszkolona. Dywersja, infiltracja, ewakuacja. Siły specjalne.
Dobra, to jest jakiś chłop. A, jednak nie chłop.
Iden Versio. Oddział Inferno. Komandor Versio. Chyba jesteś ważna.
Fajnie, że są polskie w ogóle ten. Polski dubbing.
Spójrz na mnie. Może porozmawiajmy. W końcu po to tu jestem. Ty masz kod aktywacji, a ja możliwość, by ci pomóc. Więc daj mi ten kod. Przydałby nam się ktoś taki jak ty. Pomóż mi, a ja się odwdzięczę, to proste.
Dobra, chyba próbujemy od niej jakiś kod wyciągnąć.
Tak czy inaczej dostanę, czego chcę. Moi najlepsi technicy grzebią przy twoim droidzie. Właśnie teraz. Przyjmij moją ofertę. Chcę tylko ten kod.
Nadszedł czas dla Imperium. A ty nie musisz iść z nim na dno.
Masz rację. Nadszedł czas dla Imperium.
Okej. <laughs>
V Z sześć dwa sześć. V Z sześć dwa sześć.
Dobra, chyba tym kodem coś odpaliło.
Co my tu mamy? Droid taktyczny I D dziesięć.
A, droida.
O wiele bardziej zaawansowany niż I D dziewięć. Nie będzie łatwo się do ciebie włamać.
Ale będziemy nim grać.
Czy mogę zasugerować mniej inwazyjną procedurę?
Niestety nie mamy kodu dostępu do tego droida.
Ale gość ma ryjca.
Czy mogę zasugerować, by poszukać tego kodu?
Kapitan pracuje nad tym w punkcie zatrzymań. Na razie jedyny sposób na uzyskanie dostępu do danych to wyrwanie rdzenia pamięci z obudowy,
<laughs> Co, mogę do niego strzelić? Chyba nie. O! Mogę go porazić.
Analiza wykazała, że ten I D dziesięć jest wyposażony w elektrooścień.
który nie działa, gdy droid jest dezaktywowany.
Hmm.
Póki nie usłyszy kodu dostępu, jest niegroźny.
Czy mogę zasugerować...
Proszę, daj mi pracować.
Zrozumiano. Zamilknę do chwili, aż zakończysz masakrowanie tej taktycznej jednostki.
Dobra, trójką możemy go dupnąć. Okej.
Zdaje się, że I D dziesięć został aktywowany zdalnie.
<laughs> Ale fajny bocik. Chłop dostał.
Wykonaj plan. Pobierz z ich komputera plany okrętu, a następnie mnie odszukaj.
<laughs> Dobra. To robimy to, co musimy. Spacą do góry.
Uwaga załogo! Na pokładzie grasuje wrogi droid.
Okej.
Przyślijcie wsparcie. Tak bym powiedział, gdyby ktoś mógł mnie usłyszeć, ale nie słyszy.
Okay. E, tutaj coś jest. No dobra. Musimy coś wykraść, jakieś dane, nie wiem, o co chodzi.
Nie dotykaj tego!
<laughs> Nie wiem jakie. Dobra, mamy ich kamerkę jakąś. No i to jest kolejny droid. Tego gościa kojarzę. Nie wiem,
Nie wolno tego robić.
nie wiem, co mamy. Patrzę przez jakąś kamerkę i, i te... Nie wiem, czy mam patrzeć, czy gdzieś, gdzieś indziej iść, bo muszę wykraść jakieś dane. Hmm. <clears throat> Wydaje mi się, że mam iść, bo tam się nic nie dzieje. Tu coś jeszcze jest.
Przestań, proszę!
O! Dobra, jest tam ta, bab ta babka.
Dotrzyj do mnie systemem wentylacji.
Mhm. Dobra, przez system wentylacji muszę jakoś dojść do tej babki, tylko jak? Hmm.
Mm. Dobra, tu coś jest, ale jestem ślepy. I co? On to, on to chyba otwiera. Fajne są te animacje. Przedmiot. Aha, dobra. Tam był jakiś przedmiot kolekcjonerski. Myślałem, że tam jakieś jest przejście otwierane czy coś. Mm. Gdzie jest wentylacja? Na pewno gdzieś u góry, no i... Ale jestem ślepy. <laughs> Okej. Ale fajnie to wygląda. Lubię gry od E A. W taki fajny klimat mają. Ojć!
Wiesz, kogo mamy w bloku więziennym?
Mam nadzieję, że oni mnie nie widzą. Och, tam.
Wentylacja znów się psuje.
Ojć, psuje im się wentylacja. Niedobrze. Niedobrze.
To dlaczego budują nową gwiazdę śmierci?
Okej. Okay. Ściszę trochę grę. Dobra. Jesteśmy na dole. Okej, tam był jakiś chłop. Nie wiem, czy ja mam zostać wykryty. Chyba nie. Jak zostanę wykryty, no to będzie przypał.
Potrzebujemy każdej informacji dotyczącej ataku na Endor.
Mm, ukrycie. Wskaźnik wykrycia obrazuje zmieniającą się świadomość rebeliantów o twojej obecności. Gdy pulsuje, rebelianci są zaalarmowani. Aha, to podobnie jak w Hitmanie jest. No dobra.
Hej, jak idzie szyfrowanie? Dowództwo oczekuje informacji przed Endorem, jeśli to możliwe.
Chyba muszę przelecieć, żeby mnie nie zauważyli jakoś. Tylko zielonego pojęcia, pojęcia nie mam jak. Dobra, po prostu, po prostu przelecę tak. <laughs> Ojć. No dobra. Mam porażenie, tylko nie wiem, czy to porażenie ich alarmuje. A tam coś jest.
Celą jest zbyt wielu rebeliantów. Znajdź inną drogę.
Wiadomość Imperium. Potem łapiemy kogoś z sił.
Dobra. Idziemy inaczej, bo tam ich było za dużo, z tego co zrozumiałem. Tutaj się nie da otworzyć. Dobra, nie da. To lecimy tu. <laughs> To zdążyłem. Chyba w ostatniej sekundzie. A i? Myślałem, że się wyłączy. Dobra. Idziemy tędy. Okej. Pod E mamy skanowanie. Dobra, i to wykrywa ludzi. Okej, fajne. Ja nie wiem, jak ten bot lata, ale nie wnikam w to. Przecież to jest Star Wars. <laughs> Eee,
Blokada. Trzeba wyłączyć ją w jednym z ich terminali.
wyłączyć blokadę muszę. No dobra, tam mam wskaźnik jakiś.
Złącze zasilania tego działa jest spalone.
Mm, to jest ktoś. Więc pod... <laughs> Okej, dobra, nie wnikam w to, lecimy. Cyk. Nie wiem, czy ja ich mogę prądem razić, bo nie wiem, czy to nie zaalarmuje. Tam się coś otwiera.
Skończone? Teraz dołącz do mnie. Już czas.
A tam był typ, ale mu za plecami przeleciałem znowu. <laughs> Trochę dziwne, że oni mnie nie słyszą, no ale to już normalne chyba w grach.
Słyszę cię w szybie. Jesteś blisko.
A ona mnie słyszy, no. O co come on? No dobra. Ty, fajny, fajny ten bot.
Samą porę.
Całkiem pomocny.
W drogę.
I ona ma jakiś fajny hełm.
Agencie Hask, słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie, komandor Versio.
Fajny ten hełm.
Przechodzę do centrum łączności.
Przyjąłem.
Coś tu się, coś mnie przenosi nieznanych mi powodów.
Gdy już znajdę i zniszczę wykradzioną wiadomość Imperium, dam wam sygnał do ewakuacji.
Okej. Czy ona też pod G może?
Droidzie, otwórz cele.
Ale wtedy bot wlatuje. Dobra, fajne.
Będziesz tu siedzieć, aż skończy się bitwa o Endor. Później zastanowimy się, co z tobą zrobić. Na razie bądź cicho i nie kombinuj.
O nie, to było chyba słychać. To był błąd. To był błąd.
Rebelianci wiedzą, że dała się im pani złapać?
Nawet o tym nie pomyśleli.
Prawdę mówiąc, działamy wbrew protokołowi.
Okej. Dobra, nie wiem, czy to tak działa, czy jak... Nie wiem, na jaki, na jaki obszar jakby oni słyszą to, że ich atakuje.
To by było zbyt podejrzane. Jeśli to ma się udać, musimy być subtelni.
Rozumiem, pani komandor.
Dużo to jest dialogów strasznie. Ale fajnie. Lubię takie, takie gry z fabułką.
Dzięki temu fortelowi odwrócimy od Sullust.
O czym oni tu gadają?
Gromadzimy flotę, by przygotować się do ataku na Endor. Dołączcie do nas. Potrzebujemy każdego dostępnego okrętu, by zadać Imperium.
Rebelianci wciąż myślą, że nie wiemy o Sullust.
Dobra, idziemy stamtąd.
Nie mają pojęcia, co ich czeka na Endorze.
I niech tak zostanie.
Dobra, bierzemy broń.
Jeśli rebelianci rozszyfrują transmisję, zanim ją usunę, cały plan się posypie.
To chyba, no dobra. Jakiś pistolecik. <laughs>
Schab.
Trochę przenosi tutaj, nie wiem, o co tu chodzi. Może to, nie wiem, coś z E A, z serwerami ma wspólnego, ojć.
Nadszedł czas. Ruszamy na Sullust, żeby dołączyć do reszty floty.
Mm, strzał na pewno ktoś będzie słyszał. Dobra, idę tędy. Mogę tędy iść, czy nie mogę? A chyba nie mogę. Więc muszę się tam jakoś wpakować. Pod E mam to skanowanie, fajnie. Mm. Tu jest babka. Dobra, po cichu ją ściągniemy. Fajnie, że da się po cichu. Ojć! Dobra, to tak nie miało być. Tak totalnie nie miało być. Ta trzeba będzie się trochę postrzelać, ale fajnie, przynajmniej coś bardziej ciekawego. Kozacka jest ta postać, bo ma tego droida i tak jakby może nadal strzelać, jak otwiera drzwi. Fajne to jest. Ale broń ma trochę taką kiczowatą. <laughs>
Agencie Hask, dotarłam do centrum łączności.
Okej.
Usunięcie wiadomości włączy alarm. Szykujcie się do ewakuacji.
Okay. Mogę tak przez drzwi. Strasznie dziw-, dziwne jest tutaj strzelanie, więc się nie dziwcie, jak ja będę jakiś, jakoś strzelał tak mega słabo.
Zlokalizowałam zaszyfrowaną wiadomość. Kontakt wzrokiem. Rebeliant w pobliżu.
Interakcja.
Skanuj obszar.
Pod G mam kliknąć? Czy o co chodzi? Jak coś mówię, jeszcze nie ogarniam tej gry za bardzo. Bo no gram to praktycznie pierwszy raz teraz. Wcześniej tylko sprawdzałem sobie do nagrywania tryb R Arcade, tam gdzieś jest taka typowa strzelanka. Całkiem fajnie to, całkiem fajny jest ten tryb, nie powiem. Ale to wiecie, to nie wiem, to było pięć dziesięć minut.
Wyczyszczone. Rebelia nic tu nie znajdzie.
Dobra, jesteśmy bardzo niebezpieczni, ale to bardzo <laughs> niebezpieczni. Dobra, bierzemy jakąś brońkę nową.
Zdobędę jakiś blaster i dotrę do punktu ewakuacji. Ruszam do walki.
Okej. Niech bot tu otworzy. O Jezu, ile ich tam jest. Niedobrze. Dobra. Ale my możemy się chować, tak? Szkoda, że nie ma tak jak w G T A, że można się tak, jak, tak jakby za ścianami chować. Nie wiem, czy jest. Chyba nie. Dobra. W głowę chyba niektórzy na hita padają. Oj, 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 oj. Dobra. Lecimy dalej.
Analiza zagrożeń.
A tam jest gość, babka chyba. Nie wiem, nie wiem, czy to oni, czy one. Pewnie pomieszane, ale po prostu będę mówił, że ktoś. Żeby się nie pomylić. <clears throat> Panele przy drzwiach. Strzelaj do paneli od... Dobra. Okej, czyli jak coś nie działa, to trzeba w to strzelić, <laughs> okej.
A, zamykamy się. Faj, fa, fajnie to przemyślane jest, że możemy się tak zamknąć. Okej, musimy tu dotrzeć. Eee... Da, nie mogę po cichu jednak. No dobra, strzelanka, no to coś fajnego przecież. No na razie trochę tak średnio mi to strzelanie wychodzi. Dobra. Biegniemy dalej do tego wyjścia. Eee... Trochę na razie głupio, że musimy cały czas biec do jakiegoś wyjścia ciągle. Nie ma jakiejś takiej fajniejszej mechaniki. Na początku fajnie było z tym botem. Mogę ich kolbować pod, pod klikaniem e, scrolla, więc to jest spoko. A tutaj jest zamknięte. Okej, kliknąłem chyba E niechcący, ale całkiem spoko i tak. To wyszło w tym momencie. Tam są typy. To ja ściągnę tego. Eee, tego, tamtego nie mogę zestrzelić tam. <laughs> mm. Okej. Dobra, i musimy to zhakować. A to droid chyba wszystko robi za nas, więc całkiem okej. Aha. Dobra, fajnie, bo możemy się tu chować za tym czymś. A nie mogę tego zamknąć? Chyba nie, bo to chyba... Oj, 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 to chyba nie są te panele. Tamten to jest tamten. Dobra, tam jest tamten panel, ojć. <laughs> Chyba komuś nogę przyczesnęło. Dobra, uciekamy stąd.
Analiza zagrożeń.
Okej. Ja cały czas klikam w myszkę, a przecież mogę przytrzymać.
Agencie Hask, jestem na miejscu.
Dobra. Dotrzyliśmy chyba do jakiegoś statku. Albo do jakiejś komory. Dobra, wystrzeli nas chyba. O, ale lecimy. A, to taki plan. O, to musiało boleć. W sumie ona ma zbroję, to to.
Oj, strzelają do nas. W sensie my chyba jesteśmy źli, bo my jesteśmy w tym... Jak to było? Nie chcę mi się, bo mi się zawsze myli to.
Komandor na pokładzie.
Spocznij.
Kurde, nie pamiętam.
Misja udana, pani komandor.
I do tego zero strat. Wciąż jesteś zastępcą dowódcy.
Nic nie szkodzi. Mogę poczekać.
Agencie Miko! Obliczenia skoku były idealne.
Dziękuję pani. Wierzę, że lądowanie było miękkie.
Znośne.
No niesamowicie miękkie to było lądowanie.
Pamiętasz to oparcie na Dades?
<laughs>
Wciąż gnębi mnie w snach.
Poinformować admirała.
Tak jest, pani komandor. Jaki meldunek?
Wciąż nie wiedzą, gdzie jest flota. Rebelia dzisiaj skona.
Dobra, zobaczymy. Okej, to był prolog w takim razie. No i w tym momencie chciałbym zakończyć ten dzisiejszy odcinek. Eee, nie uciąłem go od razu na nagraniu, nagrywam to po tak jakby filmie, bo nie wiedziałem, kiedy się kończą te misje, eee, więc dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej e, tej serii, no to piszcie w komentarzach. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć do następnego odcinka.